Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Granny. Otóż został nam ostatni ending, dosta- dokładnie z drzwiami. Więc chcemy go wykonać, prawda? Chcemy go dokończyć. Gramy na hardzie? No dobra, no jak wt- wtedy wygrałem, to teraz też muszę wygrać. Yy, no, bierzemy latarynkę i idę. Idę do domu. Znaczy idę do... Kurde, gdzie idę? Idę tu. Oj. Chodź. Babulko. To jest hard, dobra. Mamy dla ptaszków. Więc idziemy dla ptaka. I to jest taki... Taki spoko byk z mojej strony, co nie? O, jeden. Dobra, to jest ważne. Tu nie ma. Tu. Dobra, mamy cogwheel. I mamy kod jeszcze do drzwi. To jest bardzo ważna rzecz. Oj. Dobra, to powinna tam pójść. Gdzie ten kodzik był? Tu. Biorę ten kod do drzwi. On jest bardzo ważny. Jeszcze to jest part of the shotgun. To trzeba uciec, ok. Pyk, pyk, hop. Dobra. Teraz tak. O, mamy księgę. Powoli. Oj, to spadło. To nie, to ja wywalona. Teddy. Po co mi jest ten miś? Nie mam pojęcia, ale... O, mam ba- baterię. Jednak jest tu coś. Okej. No jest, powiem szczerze, mocne gówno. O! I teraz to mamy win-win. Drodzy Państwo. Win-win. Ale i tak sobie dam tą broń, bo ona na dłużej mi uszczeliwuje tą babę. O! Chain cutter, ale to nie będzie mi potrzebne. Nie, to będzie mi potrzebne w sumie.
Nie do endingu, ale do czegoś innego. Ja to sobie dam już. To sobie już tam dam. Położę sobie na dwór. No na razie sprawnie idzie. O, gazolin. Ale gazolin mi nie jest... Oj, dobra. Gazolin mi nie jest potrzebne. Bo ja chcę uciec yy, drzwiami. Dobra. To. Teraz sobie idę tu. Mamy to otwarte, więc tu dajemy na razie. Jestem szpitalem. Dobra. Teraz tak. Teraz coś trzeba... Okej, ona się tam rozwala. Lighthouse key. Chyba ona stąd idzie. Okej. O, tu coś jest. Bierze, bierzemy to. Powinna sobie tam pójść. Dobra. Ten chain cutter jeszcze na górze by się przydał. O, tu jest ten cogwheel. Dobra. Niech ona tu się zajmie tym hałasem. A my teraz idziemy... No... Nie wiem, gdzie idziemy tak naprawdę. Engine part to nie, za dobrze.
Idę stąd. Tu chyba jest młotek. A nie wiem, gdzie jest karki. Dobra. Gdzieś postawiła pułapkę. Franca. Ale no, no dobra, nie? Ja pójdę na dół może jednak. I tam ją strzelę. Siema, babo. trzydzieści sekund. To sprawdzę szybko kuchnię. Tak trzeba tak rozłożyć to sobie. Dobra, tylko to mam. To jest bardzo ważne w sumie. Tu... O, babo. Yy... Zaraz z nim, nią do... znowu ustrzelę. I śrubokręt sobie wezmę. Siema. Przejdź, babo, przejdź. Pięknie. Więc dajemy to. W czarnych okularach nie widzę przeszkód. Gdzie to spadło? Tu jest, dobra. Git, mamy śrubokręt. I on zahałasował. Więc ona tu znowu idzie. I ona tu znowu dostanie w mordę. Siema, babo. Sorry, sorry, nie? Że cię tak... Idziemy teraz w newralgiczne miejsce tego domu. A dokładniej tu na dół. Ja stąd idę. I zaraz sobie wszystko ogarnę.
Ale to schaosowało. Padlock key. Do drzwi idealny. O dobra. Idę zobaczyć, co tam było. Młot. Tak mamy. Git. Bardzo dobrze. Teraz ja bym ich zwo- ją zwołał tu. I coś wziął ze sobą? Nie. I co zrobić? Po prostu otworzyć i kuca se zwalić. Strzepać dokładniej. Pięknie, dobra. Idziemy stąd. W taki oto sposób. Okej, usłyszała to. Przynajmniej powinna, dobra. Teraz tu hop. Mięso. Idę z tym. Z mięskiem. I daję tu. Um, dobra. Przydałoby się ją zabić na chwilę. Tak po prostu. Bangae, banga, banga, bangae. Halo, ona tu idzie? Siema. Idę dać ten chain cutter na górę i wrócić. Tak mniej więcej trzydzieści sekund zajmie. Oj. W złym miejscu to poszło, ale no, no dobra. Ale baba ma pałę. Teraz tak. Teraz co bym zrobił? Nie wiem, ludka? Hop. Cyk. Ładnie hop.
Ona teraz będzie mogła mi ludka owalić. Albo nie. Albo jednak będzie musiała mi ludkę owalić. Nie wiem, co ja gadam. Tu mamy tu rzeczy na górę. To ja se spadnę tu. Nie ma tu nic. Wadim! Wadim! O! To był Wadim. O, nie wiem, gdzie ja to mam. Babo! Uspokój się. Babo! Babo! Uspokój się, babo! Aha, spadłem. Jaki jestem normalnie zarąbisty, nie? To jest życie. Wręcz to niepotrzebne mi. Ej, dobra, to jest gówno teraz. Wypieprzaj, babo, przez ciebie to się stało. Hej, hej, hej. O, zahałasowałem. No i luz, blues, nie? Jak to mówią. Luz, blues. U nas tam idzie. A ja se krzyczę, wypieprzaj, babo, przez ciebie to się stało. No, wypieprzam jej lutę zaraz. I idę tam z kołem tym. Wypieprzaj, babo, bo przez ciebie to się stało. Dalej, mordko. Mordzicho ty moja. Babciu, proszę pierożki na obiad. Nie, synku, dostaniesz w pierdol. Dobra. Nara, babo. Nara, babo. Nie będziesz mi przeszkadzać. My idziemy z tym. O, nie, nie zauważyłem, że tam coś jest. No, wywalone. Nic tam na pewno nie było. Kar baterii, tego nie potrzebujemy.
Tu nic nie ma. Ej, dobra, obsrałem się teraz. O, siema. Sprawdzamy tutaj. Chodzi Michael i robi się bezpiecznie. Duże M. Znaczy, zabij się. Ty się, chłopie, ciśniesz się, się wszędzie... Ja wszędzie sobie zwalę. Uuu. My nie mamy dymu. To dym ma nasz. Uuu. Trzymaj, trzymaj fiuta swego. Bo nie wiem, co ja gadam. Mamy cele, inspirację, twoją starą na delegację. Aaaa! Dobra, obsrałem się teraz. To tak szczerze mówię. Szczery byk to był. On mnie nie chce, ale mam plan. Strzelę, ale dużą pałę mam. Nie chcesz mi ojebać, to ojebię se sam. A nie, ja, ja to wywalę, a save se wezmę. Coś tam jeszcze jest, jakieś tam. Stąd wziąłem, że to tu dam. Aha, i baba mnie widziała? Siema, babo. Siema, babo, ale ty nie wiesz, o co chodzi. On mnie nie chce, ale mam plan. Że, ale pencil, duży pencil jest. Dobra. Jeszcze tylko z śrubofiutem musiał tam przyjść. Oj, to by to tak akurat źle weszło. Zaraz tam wbijam z śrubofi...
Z śrubofiutem ja tam wbijam. A, dobra, to jest taki jumpscare zrąbany. Master key. Dobra. On mnie nie chce, ale mam plan. Szal, ale dużą pałę mam. Teraz zwykła granny. O! Poszła pułapeczka, jak mi przykro. Idę to zanieść na górę. I granny pokaże swoją posturę. W piździec. Karki. Ja to biorę, bo coś tu musi być. N I I G G R. Nyga, nyga, co tam? O kurde. Ziomek, zostaw mnie. Chłopie, jeszcze prawie um umrę przez nią. Ja pierdzielę, co to jest? Sprawdzamy, co jest w aucie. Duże natarcie. Gdzie mam młotek w ogóle?
You want to play hide and seek?
Idź tam. W ogóle gdzie mam młotek? Chyba mega na górze. To i melon. Biorę go. Something is inside.
Something is inside. No nie wierzę. Czyli co mam? Padlocki. Eee... A to bez sensu. Eee... A my chyba to skończyliśmy. Mamy tak. Przecięte te. Padlocki mamy. Kodzik mamy. Ale i tak zobaczę. Że nie zajeb się. Zaraz to robimy i mówię, ale, ale, ale dużą pałkę mam. Młotek zrzucę sobie. Chyba że tu nic nie ma. Czekaj, jak ona se pójdzie, biorę ten tu młot. Młot. Niech ona tam se pójdzie, pójdzie. Aha, ja tak zobaczy mnie. O no Jezus Maria, no. Idę cię zabić zaraz. Szmato, głupia, pindo. To jest absolutna przesada, co ty odwalasz. Absolutnie szczerze. Jeb się. No kys, granny. Kys. No. Ej, tylko młotek i ja mam wolne. Idę po młot. On mnie nie chce, ale mam plan. Owalę mu pałę, dużą pałkę mam. Nie wiem, co ja gadam, przezabij się, ale, ale mam to, mam to w piździec. S, dobra, to takie było łatwe. Ha. To było akurat łatwe. To łatwo weszło, łatwo przyszło. Ogólnie było łatwo. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ale to... To jaki jumpscare. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Yy, nara. Nara i dajcie subskrypcję, naprawdę. Zobacz, jak ona się patrzy. No patrzy, gdzie są te ci subskrybenci, nie?